Jak co roku, tuż przed Wielkanocą w ratuszu odbyło się spotkanie władz miasta z przedstawicielami kieleckich mediów, prasy, radia i telewizji. Prezydent Kielc Wojciech Lubawski złożył wszystkim życzenia. Nie zabrakło tradycyjnego dzielenia się jajkiem. A przy uroczyście zastawionym stole rozmawiano wyjątkowo nie o polityce czy gospodarce, tylko o istocie świąt i zwyczajach związanych z ich obchodami.
Święta wielkanocne to święta Zmartwychwstania Pańskiego. Chrystus zmartwychwstając pokazał nam, że śmierć nie ma nad nami władzy. I ta radość zmartwychwstania niech nam się wszystkim właśnie udziela, ponieważ to jest wielka nadzieja nie tylko na życie doczesne, ale również na to życie przyszłe.
Wielkanoc jest dla mnie czasem refleksji nad wydarzeniami sprzed setek tysięcy lat, które miały miejsce w Jerozolimie. Natomiast prywatnie, poza tą sferą duchową, ważne jest to, że ten czas mogę spędzić z rodziną, w domu, z bliskimi, cieszyć się czasem, jaki możemy razem ze sobą dzielić i nie myśleć wtedy o, o codziennych troskach i problemach.
Myślę, że w tym pędzie, w tym dzisiejszym życiu, gdzie czasem zapominamy o bliskich czy o rodzinie, albo nawet wręcz nie mamy na to czasu, to święta są właśnie tym takim przystankiem, gdzie można się wyciszyć przez chwilę, spotkać się z rodziną, z tą najbliższą, odwiedzić także i dalszych krewnych, czy babcie, czy dziadków, którzy czasem mieszkają, tak jak w moim przypadku, kilkadziesiąt kilometrów. To jest właśnie ten czas, który należy i trzeba wykorzystać. No i dzieci, bo one czekają na święta, to jakiś zajączek, prezenty drobne przyniesie. I lany poniedziałek, gdzie jest wielkie lanie, dom cały pływa w wodzie, ale zabawa jest świetna.
Dzieciom i dorosłym tej świetnej zabawy, spędzenia świąt w rodzinnym gronie, wykorzystania tego wyjątkowego czasu jak najpełniej życzy wszystkim redakcja internetowej Telewizji Kielce.